Jakub Boczek, jeden z uczestników walk na gali Fighters Arena Łódź 2 26 marca. Jakub, jesteś zawodnikiem, który trenuje we Wrocławiu. Co cię skusiło do Łodzi?
No, dostałem propozycję, więc jestem. Przez cały rok nie miałem żadnych praktycznie propozycji. Żeby dostać jakąkolwiek walkę, to albo trzeba mieć znajomości, albo ktoś musi robić galę u ciebie w mieście. Każdy promuje swoją osobę i swoich zawodników.
Powiedz, czego się spodziewasz po tej walce, którą tutaj stoczysz?
No, spodziewam się, że to będzie najcięższa walka w historii dla mnie.
Z dotychczasowych, tak?
Tak.
A powiedz, co wiesz o swoim przeciwniku?
No wiem, że
Na ile go rozpoznałeś, na ile oglądałeś jego walki, czy podchodzisz tak z marszu, niezależnie kto by to był?
no, widziałem jego rekord Sherdoga, wszystkie wygrane ma przez skończenia. Pojedyncze walki oglądałem, jeszcze będę oglądać wszystkie. No, nastawiam się, że jest najmocniejszy w parterze, ja też jestem najmocniejszy w parterze, więc prawdopodobnie stójka będzie najważniejsza, co może śmiesznie wyglądać.
Specjalizowałeś się w grapplingu, dużo sukcesów startując w jiu-jitsu. Powiedz, czy stójka to coś nowego dla ciebie, coś czego się cały czas uczysz, czy powiedzmy masz to jakby ten warsztat już opanowany i tylko zastanawiasz się, powiedzmy, czy walczyć w stójce, czy sprowadzić przeciwnika do parteru? Gdzie bardziej odpowiada ci walka?
Uczę się, ale już trenuję kilka lat. Startowałem dużo amatorsko, miałem też na lidze kickboxingu startować, zawsze coś wypadało. Czuję się już dobrze w stójce. Sparuję z o wiele lepszymi zawodnikami od siebie, więc mam nadzieję, że będę przygotowany.
A powiedz, bo ty trenujesz z trenerem Skrzypkiem, powiedz, na ile ta stójka kickbokserów jest tą stójką, która jest właściwa do MMA? Czy to ci odpowiada taki sposób, ponieważ no, trener Skrzypek to jest zawodnik, to jest trener, który do tej pory głównie specjalizował się w pracy z kickbokserami, prawda?
Tak, no, stójka się trochę różni. W MMA, szczególnie na takim poziomie, to albo są pojedyncze ciosy, albo jest cała seria do wywrócenia. Tak zazwyczaj wszyscy walczą. Nie ma miejsca na finezję. No, trzeba się nastawić na pojedyncze mocne uderzenie albo na wejście. No i jest duża różnica w tej stójce, dlatego że jak walczę z kickbokserami na treningach, no to oni trzymają dystans, biją sobie i ja w każdej chwili jestem w stanie ich dojść, bo oni nie czują, że to jest problem, że ja dojdę do nich do klinczu i wtedy wywrócę.
W Polsce utarło się takie przynajmniej wśród zawodników czy obserwatorów też powiedzenie, że ci zawodnicy MMA, którzy walczą w Polsce, to z reguły bardzo dobrze są wyszkoleni parterowo, natomiast gorzej w stójce. Co ty możesz powiedzieć o tym?
No, taka jest prawda. Na początku wszyscy z parteru, z jiu-jitsu, pierwszych klubów przechodzili do MMA, dlatego że no, ludzie z jiu-jitsu na początku, bo teraz już jest inaczej, byli chętni, żeby uczyć się nowych rzeczy. Natomiast osoby ze stójki, z kickboxingu nie chcą się przytulać, nie chcą trenować parteru. Im się podoba ta stójka i znam wielu zawodników z kickboxingu, którzy nie pójdą na parter, bo nie chcą się przytulać, nie chcą się uczyć czegoś nowego. Natomiast teraz już ludzie z jiu-jitsu typowego, z brazylijskiego, to oni tylko ćwiczą w kimonie i dla nich też nawet submission jest problemem, więc no teraz przechodzi już i ze stójki, i z parteru się to wyrównuje powoli.
Jakub, co mógłbyś powiedzieć swoim kibicom przed tą walką? Czym ich zachęcić, powiedzmy, do oglądania twojej walki, ewentualnie nawet do przyjazdu do Łodzi?
Będzie dobra walka, będzie wojna.
Dziękujemy bardzo dla portalu Fight Sport.
Dziękuję.
Jakub Boczek, uczestnik jednej z walk na gali Fighters Arena Łódź 2.